Siemano, z tej strony aroehemix, witam wszystkich serdecznie w nowym Top Fragu, nowym także mikrofonem. Musiałem zmienić, ponieważ tamten jakoś mi zaczął szwankować, mniejsza o to. Piątkowe Top 5 Places razem z Black Ops. Zaczynamy od numeru 5. Mianowicie pod numerem 5 grający Ghost.pl na Nuketown Domination mamy ładny multikill, raz, dwa, trzy. U, kosa, nicely done. Wchodzimy do garażu, widzimy już następnego, jeszcze jeden się napotkał na kosę, no i bardzo przyzwoicie. Pod numerem czwartym grający Piernik na Nuketown. Znowu czwarte, stary, co się z tobą dzieje? No zapamiętałem cię jakoś lepiej. Mniejsza, mamy raz, no scope, quick scope, quick scope. Tak przypadło na Piernika całkiem przyzwoicie, prawda? <laughs> I nie ostatni no scope, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Nie wiem, czemu wypowiadam nicely done cały czas tak często, przepraszam, niektórych to denerwuje, niektórych mniej. Jakoś mi się to bardzo zakodowało, mniejsza. Pod numerem trzecim grający Mr. X-Snipes na Radiation, dobrze zapamiętałem. <laughs> Mamy tutaj no-scope'y. Dobra porcja no-scope'ów. No i na zakończenie jeszcze jeden nicely, nie powiem co. Pod numerem drugim grający Pogromca. I mamy tutaj film był podpisany One Shot, 7 Kill. Nie wiem, jak to jest w ogóle, no przechodzi to moje jakiekolwiek pojęcie, ale po ujrzeniu tego właśnie to zrozumiałem. Widzieliście to? No to było straszne. To było totalnie straszne. Mniejsza. Pod numerem pierwszym grający Bochen na Grid mamy 1 vs6. Widoczne tu już było dwóch, o ile dobrze się nie przeoczyłem. Jeszcze jeden jako trzeci quick scope. Uwaga, uwaga, wychodzimy na galę, na sam środek i uwaga, bam! Double kill! Mamy jeden headshot, no i drugi jako zwykły. Bardzo ładnie. Jeszcze jeden w pogoni za ostatnim. Dojść, dojść, dojść. Bardzo ładnie. Kolega próbował chyba twój przeciwnik zrobić 360, ale się mu nie dałeś. Bardzo ładnie. To dzisiaj wszystko, co możemy wam zaprezentować. Dziękuję serdecznie wszystkim, co nadsyłają materiały i oglądaczom. Czekam na wasze prace, subskrybujcie kanał. Tak samo odwiedźcie najnowszy nasz filmik z zwiastunem naszego Top Fragu Cup 2011. Także pozdrawiam wszystkich i do przyszłego piątku. Na razie.